Hej, hej wszystkim, z tej strony Lisa. No i zapraszam Was do oglądania. A więc tak, będziemy sobie do gry Blockstar Planet. Do gry Blockstar Planet. No i wchodzimy szybciutko, szybciutko. Okej. I zaraz zobaczycie, na czym jestem. Uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. I 3, 2, 1, 0. O, proszę, jestem na skuterku. Takim pięknym skuteru. No i co możemy zrobić? Bo praktycznie to ja nie mam takiego teraz do robotki. Może pójdziemy sobie na parkour. Jakiś może mój. Przejdziemy se. Nie, nie, nie. Nie. Ale okej. Dobra. A w sumie możemy ten parkour przedłużyć, bo go chciałam wcześniej przedłużyć. Bo ja nie wiem, ten parkour to jest najdłuższy. Tak się chyba nazywał. Mhm. To żeby nie był taki ten krótki, możemy to zmazać. I o, tutaj tak. I tutaj damy i tu trzeba będzie kurczę, bo ja nie wiem, jak zrobić, żeby Albo mam pomysł. Jakby to zrobić, żeby skrótów nie było? Że po ścianach niby chodzę. Trzeba będzie stracić trochę HP. Choć nie trzeba tak naprawdę będzie, bo to trzeba, można w sumie już po ścianie. Ale tutaj nie będzie boczne i będzie trzeba... Nie, tu nie, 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 nie. Dobra, to będzie trudne, mi się zdaje, i nikt tego nie zobaczy. O, że tu trzeba będzie. A to będzie w sumie bardzo trudne. Chodzenie tego parkura. O nie. Okej. I się, jak będą tutaj. Nie, to jest dziura. Nie, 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 nie. Musimy zaklepać. Okej. I teraz jak będą tutaj, to będzie miejsce na portal. To będzie takie ukryte. Bo też nie będzie można było zrobić skróta do tego portalu i trzeba będzie iść. No niestety normalnie. Nie bez skróta. Hop, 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 hop. No, z boku będzie. Jakoś się spróbuję pomieścić. O. Tylko musimy zostawić tu wejście jakieś. O dobra, to będzie takie wejście. No i git. Chociaż jeszcze tutaj takie. Okej.
Okej, i tu będzie portal, że to będzie myślał. Dobra, i tutaj portal i będzie prowadzić tutaj do takiego tutaj miejsca zrobionego specjalnego na metę. Myślę, że to nie jest długie przedłużenie, ale oczywiście tak, żeby nie można było się tu wspiąć. Dlatego będzie tutaj ściana, ale to dopiero jak postawię metę. Okej. Dobra. Bo nie będę widziała. O, tu jest, niby się będzie wydawało, ale blisko meta. A to niby tak blisko, a jednak trzeba dużo przejść, żeby no ogólnie przejść ten parkour. Bardzo dużo przejść trzeba. I no, ale ja teraz cały czas w sumie gadulę. Muszę się wziąć trochę do roboty. Aha, gdzie ja niby postawię to miejsce na ten portal? Nie, nie, nie. Dobra, tu będzie tu miejsce na ten x-ik, będzie jednokierunkowy. Okej. Okej. Ojejku, dobra. Tutaj, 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 bla, bla, bla. Robimy sobie... Ojejku, szkoda, że nie mogę tego przez żeby to było zrobione. Ja wiem, że tu istnieją takie narzędzia, ale ja nie lubię ich używać, bo zawsze coś tam zepsuję niby jeszcze, więc pewnie ktoś się będzie przechadzał po ścianach, żeby ten, i pewnie zobaczę właśnie to, dlatego tu nie może być na razie żadnej dziury. Muszę już tam postawić portal, żeby dokończyć.
Dobra, będziemy taki. Dobra. Portal. Bierzemy portal, chociaż nie wiem, czy to będzie w ogóle możliwe. Okej. Ja to zmarzę. Aha, tu jest portal. Tędy idziemy. Oczywiście to zmarzę zaraz. Tu jest to wejście. Tu stawiam portal. I idziemy teraz szybko, szybko dawać tą iksika. O, pięknie. No i dobra. Teraz musimy szybciutko zaklepiemy. O nie, nie, nie. Wait, wait. No dobra, ja nawet nie wiem, czy to będzie tam możliwe, ale ta przeszkoda chyba będzie wtedy hardkorowa. Więc o, tu pięknie zaklepiamy, żeby nie było żadnej dziury. Tam muszę jeszcze usunąć klocki, które niestety mi się trochę pozostawiały. Tu damy może jeden klocek. No, dobra, pięknie, pięknie. Zapisujemy. Mój najdłuższy parkour. To parmur? Nie. Parkour. Dobra. Zrobimy jeszcze zdjęcie tego. Własne robimy. Nie wiem, czego tu zrobić. Tak naprawdę zdjęcie może chmury? Może, nie wiem. Coś tu takiego ciekawego.
Dobra, <laughs> może tutaj, bo nie mam Fakta świata i proszę bardzo. Jeszcze testuj albo zagramy. Tu będzie parkour. I spróbujemy go przejść, bo jak mnie się nie będzie dało tej przeszkody przejść, ale w sumie zobaczymy. Trzeba będzie mieć wtedy chyba wszystkie nawet HP, bo <laughs> się nie będzie dało. No dobra, więc przechodzimy. O nie. A na szczęście tam postawiłam tylko dwa takie cośki, bo <laughs> też nie było miejsca, nie? Ale też w sumie dobrze, bo sama chyba tego nie przeszła. No nie no, skakanie mi się zacina. W ogóle. Okej, tutaj hop, so, tra la la. Skaczemy sobie tam i tu. Ja tu piosenki śpiewam. No ale dobra. Jak na razie ten parkour jest ok, bo ja go kiedyś przechodziłam sama. I no, tu się da, tu dam uleczałkę. Mogłam to w sumie postawić, żeby szybciej szedł. No i właśnie do tych, ale to co nowe postawiłam, to nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Dlatego musimy zobaczyć i sprawdzić. Okej. Dobra. Już jesteśmy no, blisko, blisko. Hop. O nie, to skrót. O nie. Kurczaki, będę musiała go zaklepić. Tego będziemy musieli zedytować, ale to chyba już ja to poza odcinkiem zrobię, bo ponieważ nie będę was zanudzać, choć tu się chyba zrobi skrót, nie? Wow, no. To ja nie wiem, jak ja to w sumie mam przejść, nie? Kurczaki. A jak coś, bo mi się może włączyć w każdej chwili nagrywanie i pewnie w innym odcinku o tym mogę wspomnieć. Ajaj! Ale dobra, ja już będę na serio kończyć. W innym odcinku wspomnę, czy się da, czy nie. I cześć!